Sztuka dzisiejsza, a teatr widzę jako jedno z mediów należących do tej sztuki dzisiejszych czasów, sztuka mówi bardzo trudnym językiem, o wiele trudniejszym niż kiedyś. Kiedyś sztukę traktowano, czy teatr, jako dostarczyciela właśnie wzruszeń na podstawie fabuł, które mniej czy, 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 czy bardziej zgrabnie opowiadano. Dzisiaj to nie wystarcza. Każdy z nas wie, o czym jest Hamlet, czy Król Lear, czy Romeo i Julia. Chodzi o to, co dany twórca mówi, mówi o świecie poprzez Szekspira.
Mnie się wydaje, że komunikat sztuki nigdy nie był y, taki, żeby docie, docierał do wszystkich. I tu nie ma nawet po co się sadzić na, ten, na, na, taką, na taki dyskurs z każdym obywatelem świata. Mi się wydaje, że y, dyskurs się prowadzi poprzez y, siebie z tymi, którzy chcą nas zrozumieć i wysłuchać. A reszta, no fajnie, niech będzie. Jeżeli będzie chciała się przyłączyć do naszej y, gry, zabawy, do naszego dyskursu, do naszego przeżywania, zapraszamy. A jeżeli nie, no tyle jest miejsca, w którym się można minąć. Nie ma, nie ma z tym problemu.
Căderea peste tine toată vraja lui Sycorax, gândaci lilieci și broaște. N-ai supus.
Szekspira się gra na całym świecie z różnym skutkiem, różne są nurty. W Europie dominuje nurt odchodzący od, od słowa, nurt teatru postdramatycznego, który utracił wiarę w zdolność słowa do komunikowania prawdy o świecie czy człowieku. Dominuje wiara w sztukę, w to, co dzisiaj się rozumie przez to pojęcie i mm, dlatego teatr dzisiejszy coraz bardziej przypomina czy wchłania rozmaite stylistyki działań artystycznych, które do niedawna z teatrem, których do niedawna z teatrem nie kojarzono. Ale to nie znaczy, że to słowo traci na znaczeniu, tylko zaczyna inaczej znaczyć, inaczej funkcjonować.
Ce vrei? Nu,
Natychmiast po przeczytaniu Szekspira się to widzi. Yy, obrazy się narzucają jakby same.
Sztuka dziś, dzisiejszych czasów mówi bardzo trudnym językiem, którego się w szkołach nie uczy. Co więcej, nauczyciele uczący w szkołach też na swoich uczelniach tego języka nie poznali. Stąd tworzy się coraz większa bariera pomiędzy sztuką dzisiejszych czasów a odbiorcą, nawet wykształconym odbiorcą. Stąd tyle nieporozumień, stąd tyle wrzawy, skandali, protestów, a wszystko to wynika z niewiedzy, z nieznajomości dzisiejszego języka, języka sztuki.
Jeżeli artysta ma rzeczywiście coś do powiedzenia, to, yy, to znajdzie odbiorcę. Może to być niszowy odbiorca, ale, ale go znajdzie. I, i w tym naszym świecie, który ma inny sposób komunikowania, te nisze, które są lokalnie może niewielkie, globalnie okazują się jakąś, jakimś tam istotnym potencjałem.
Sztuka różni się tym, według mnie, różni się tym od niesztuki, że potrafi przy pomocy skromniejszych środków przekazać więcej i powiedzieć więcej. Po to się sztukę tworzy, po to pisze się wiersz, że wierszem można więcej powiedzieć niż nie wierszem. Krótkie sceny z Szekspira y, mogą nam więcej powiedzieć o psychologii człowieka, o psychice człowieka niż całe rozprawy uczonych psychologów.
To skandal, że tego faceta tam sprzed kilkuset, pięciuset lat się jeszcze odgrzewa ciągle, bo już powinien dawno leżeć sobie spokojnie w tym grobie. I w tym też jest y, ziarno prawdy, że te, te remiksy to, to już trącą trochę taką no, y, zabaw, <laughs> zabawą trupem, ale trzeba przyznać, że ten trup nadal jest, potrafi być bardzo atrakcyjny.